Cześć, słuchajcie, przychodzę z dwiema historyjkami, dawno nie było, a wiem, że je lubicie, więc mało się u mnie dzieje, to znaczy powiem tak, dzieje się u mnie bardzo dużo, ale to nie jest, że tak powiem, że to, to nie są historie na upublicznienie, więc wyciągnęłam chociaż dwie takie, żeby, żeby coś Wam przekazać. Pamiętacie, jak nagrałam filmik z prezentem dla mojego męża, gdzie kupiłam mu walizkę narzędziową z narzędziami w środku, co nie mógł doczekać i dużo przed, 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 przed Wigilią już otworzył ten prezent. I słuchajcie, bo miałam Wam powiedzieć już wcześniej o tym, ale nie miałam drugiej historyjki, a ta jest bardzo krótka. Po prostu mój mąż, kiedy go zapytałam, najpierw go oczywiście, nie to, że byłam zła, bo ja wiedziałam, że on tak robi i, i dlatego zawsze czekam do końca z prezentami, gdzieś tam utykam i, i już jak już mam pomysł na prezent, kupuję go, wynoszę go do pokoju innego, pakuję, już go tak opakowuję, żeby już nikt go nie mógł otworzyć, no i po prostu on sobie już cierpliwie czeka. No ale tutaj walizka przyszła, nie dość, że ciężka, ja z tą ręką, wiecie, mam problem, więc poprosiłam męża, żeby mi po prostu wniósł do domu. I się zawsze się pyta, czy na górę, czy gdzie ci to zanieść. No ja mówię, no wiesz co, tak naprawdę to, to możesz mi zostawić tu na dole, bo, no bo to jest prezent dla ciebie, a nie będziesz wnosił na drugie piętro, żeby za chwilę znosić. No i oczywiście nie wytrzymał i otworzył. No i na moje pytanie, <laughs> kiedy, kiedy, kiedy otworzył, jakie było jego wrażenie, to po, mówi, że jak otworzył i zobaczył wierzchnią część tej walizki, oczywiście ona jest metalowa, ale taka, takiego ładnego niebieskiego koloru, to mówi, myślałem, że mnie spakowałaś i chcesz, że, i chcesz mnie się pozbyć. No wiecie, to niby był żart, ale takie powiem Wam, że tak mnie trochę ukuło to. Więc tak, no takie, takie spostrzeżenie mój mąż miał. No też bym się zdziwiła, gdybym dostała walizkę od mojego męża. Chociaż powiem tak, następny komplet chyba czas już zaklikać na Allegroszu, bo z tych dwóch kompletów po te trzy sztuki, które miałam, jedna średnia już mi się popsuła w tamtym roku, więc ją wyrzuciłam. Potem trochę żałowałam, popsuła się, ona była, wszystko miała w porządku, bo one mają trzy rączki z każdej strony. Można ją nieść, można ją szurać, w sensie ciągnąć na kółkach. No i można jeszcze tam z boku ma taką dodatkową łapkę. Popsuła mi się ta rączka, którą często się bierze po prostu, ale no obo-, zaraz obok jest ta, co się wyciąga, ta rączka do, do ciągnięcia, więc praktycznie tylko ta rączka do wkładania do, do, do pomieszczenia, do bagażnika się urwała. No i ją wystawiłam, a tak to nie była porwana nic i po prostu ktoś ją sobie wziął, popatrzył, kurde, cała fu-, su-, super. No i wiecie, no i potem trochę żałowałam, że jej nie zostawiłam, bo mogłam ją wywieźć na działkę i, i po prostu tam z tego coś zrobić. No i, i tak. Yy, więc została mi duża z tego kompletu i mała. Yy, w drugim komplecie Julki przyjaciółka wyjeżdżała gdzieś tam, jej walizka się popsuła, nie kupiła sobie nowej i spytała, czy nie mam takiej średniej walizki. Ja mówię, że mamy z drugiego kompletu, nie ma problemu. No i oczywiście pech chciał, że no ta, ta moja, która się uszkodziła w sanatorium w tamtym roku w marcu, no to już kilka razy ją miałam na wycieczkach i, i za tą, za tą rączkę była pociągana, więc wytrzymała dość długo. A tutaj no, przyjaciółka Julki czapnęła i się po prostu rączka rozpadła. Nie miałam do niej pretensji, bo po prostu pomyślałam, że zmęczenie materiału. Ta walizka była zupełnie nowa z tego kompletu. Z tego kompletu nie używałam żadnej walizki, więc i y, miałam ją wyrzucić, ale potem mówię nie, nic w niej nie jest takiego, żeby, żeby ją wyrzucać. Nie jest zniszczona, nie jest śmierdząca, nic jej się nie stało, tylko ta rączka jest uszkodzona, więc mówię, zostawię ją, w, y, jest w garderobie, jeść nie woła, niech sobie tam po prostu leży. I już ją wykorzystałam, napchałam tam różnych rzeczy, takich, które sobie magazynuję przez rok, żeby potem je mieć do sanatorium. Wiecie, chemia, jakieś tam już papucie takie mam te sanatoryjne, piżamkę sanatoryjną, wiecie, tam już takie rzeczy, chemia i kosmetyki, które, które mam zawsze, podróżniczki takie sanatoryjne, żeby potem się nie motać. I w tą walizkę po prostu wepchałam, stoi sobie zapakowana i potem tylko ją otworzę, poprzebieram, co zabieram, co zostaje w domu i taka będzie po prostu uszkodzona. A w, w miarę czasu, jak kupię sobie jeszcze jeden taki komplet trzech walizek, to po prostu y, tą wyniosę, na, tak jak mówię, na działkę, żeby y, z niej może zrobię stolik, y, może tak postawię sobie, żeby tylko tam stała, może cokolwiek, no coś wymyślę na pewno. No i, a, <laughs> bo z, z tropu z, z, zjechałam. No i słuchajcie, nagrywam na moim starym aparacie. Pamiętacie, jak mówiłam Wam w wakacje, nie wiem, czy to był lipiec, czy sierpień, może czerwiec, no to były wakacje na pewno na sto procent, kiedy w ferworze walki sprzątania tego remontu, który nadal trwa, ale już teraz mniej inwazyjne będą rzeczy na działce, w ferworze walki straciłam ten aparat, na którym teraz nagrywam. I żaliłam się do Was, że no już wiem, że go nie odzyskam, ponieważ w ferworze walki, tak jak powiedziałam, segregowania śmieci, czyli plastik oddzielnie, papier oddzielnie, po prostu wyrzuciłam, tak, posegregowałam, a że to jest w takiej kosmetyczce pomarańczowej zresztą, więc po prostu wrzuciłam go pewnie po prostu z tym plastikiem, no i poszedł w kosmos. Już go nie odzyskam nigdy w życiu. Jeszcze tylko się zastanawiałam, czy po prostu nie, nie zostawiłam go w, Robiąc zdjęcia i dokumentację dla siebie, którą potem Wam robię filmiki z tego, czy nie zostawiłam na podwórku, że tak powiem, zaraz przy bramce, yy, i zabierając inne rzeczy, czyli śmieci, jakieś tam bio, bo, bo jedliśmy też banany i, i, i jabłka. Yy, nie zostawiłam go i po prostu ktoś nie przeskoczył przez, przez płot i nie zabrał. Yy, tam nie było, nie ma filmów, które by mnie, yy, wiecie, skompromitowały, bo takich filmów nie robię. Yy, nie na tym aparacie. Więc no tylko ta dokumentacja, tak? Yy, ale no już pogodziłam się z tym, że pół roku minęło prawie, prawie, no minęło już i się z tym pogodziłam. I słuchajcie, pa- pamiętacie niedawno, w grudniu jakoś tak, pokazywałam Wam zakupy takie szybkie, że kupiłam taki plastikowy pojemniczek wędkarski ala, ale żeby były, żeby mogła mieć taką ala apteczkę w, na działce i, i, i po prostu tam, bo już wywiozłam kilka rzeczy, kilka tabletek przeciwbólowych, syrop, opaskę uciskową i tak dalej, taki, taki, taką mini y, apteczkę, ale ją miałam w woreczku takim ala y, do kapci, do przedszkola. Kiedyś tam mąż dostał w gratisie z napisem firmy, w której pracuję. I tak sobie wisiał na wieszaczku i stwierdziłam, że po prostu plastik lepiej, po prostu trzeba krzyżyk zrobić, wielki czerwony wydrukować, y, naklejony y, i czy, czy mazakiem narysować i po prostu niech ta apteczka tam będzie na widoku, żeby wszyscy widzieli, że tam jest. No i słuchajcie, ja ten worek otwieram, wszystko wypakowuję i patrzę, a tam mój aparat sobie siedzi i się śmieje ze mnie, mówi, w końcu mnie znalazłaś, no tak mi tam zimno było. Słuchajcie, no myśl, aż mi się, aż teraz nawet mi się głos łamie, <clears throat> głos łamie, bo mi się łezka zakręciła i tak lecę do męża, mówię, słuchaj, nie wiesz, co się stało. Wiecie, no z uśmiechem, nie, nie z powagą, tylko z uśmiechem mówię, słuchaj, nie wiesz, co się stało. Co znalazłam? On mówi, no nie wiem, co znalazłaś, ale coś fajnego, bo się śmiejesz. Ja mówię, no coś znalazłam, czego się nigdy nie spodziewałam. No i naprowadzam go, coś, co zgubiłam wiele lat, te, wiele lat temu, jakiś czas temu i w ogóle, i w ogóle. A on tak wymyśla, wymyśla, w końcu mówi, nie może być. Ja mówię, no poważnie, znalazłaś aparat? Ja mówię, tak. I mówi, ale nie, no mówiłem, że się znajdzie. Ja mówię, to spoko, ale ja tak myślałam, że już gdzieś przepadł. Słuchajcie, i, i wchodzę do domu. Najpierw go sprawdziliśmy, oczywiście bateria w nic się rozładowała, więc pierwsze co do, do domu i podładować baterię, no bo w tej kosmetyczce mam wszystko, ładowarkę, dodatkową kartę, dodatkowe baterie, więc go wyczyściłam. Okazuje się, że jest tylko mały błąd. Mogę nagrywać na nim filmiki, wszystko jest w porządku, ekran jest w porządku, wszystko, wszystko jest w porządku, dźwięk. Nie mogę robić zdjęć. Coś się stało z czy ustawieniami, yy, czy z matrycą. No ale jakby była matryca walnięta, no to też filmik, yy, wizja na filmiku by się też zmieniła. A słuchajcie, robiąc zdjęcia, one wychodzą czerwone.
Więc to tak trochę zagadka dla mnie to jest, ale nie dam nikomu go wyczyścić, nic, po prostu mam tamten nowy, który mi mąż sprezentował, widząc, w jakim szoku jestem i że nie mam, nie mogę nagrywać i nie mam aparatu. Więc na tam, tamtego zabieram do, film, do zdjęć, bo na tamtym z kolei filmiki, jak nagrywam, to muszę jeszcze mieć yy, konwert, konwerter, więc najpierw robię konwerter, potem dopiero przez Camtasię i dopiero nagrywam filmik. A tutaj bezpośrednio już mam podłączone, więc od razu tylko Camtasia i w ogóle. Zresztą nawet nie muszę nieraz, bo nieraz on, nie wiem czemu tak robi, ale mogę od razu filmik wrzucić do internetu. Więc ten mam do filmików, mój najlepszy, najlepszejszy, wieloletni, się z nim nie rozstaję. A tamten będę miała do po prostu zdjęć, bo jest dużo lepszy, no lepszy ma zoom i tak dalej, więc tak. No cóż, no takie szybkie dzisiaj filmiki, szybkie historyjki, może tak, pierwsza to super szybka, a tutaj po prostu taka niespodzianka dla mnie. Żegnam się z Wami cieplutko, dzięki wielkie, papa, do jutra.